Dlatego zdarzają się absurdalne sytuacje, że zarabiasz kilka tysięcy złotych miesięcznie, albo i więcej, a w sklepie dowiadujesz się, że nie możesz wziąć zegarka czy wspomnianej we wstępie suszarki za 300 zł na raty. To w takim wypadku bierzecie rozdzielność majątkową. Jeśli 800 plus jest na drugiego z małżonków, to przepisujecie je na siebie. I nagle zdolność kredytowa rośnie na tyle, że możecie sfinansować zakup wymarzonego mieszkania. Odmowę kredytu możesz dostać dlatego, bo 2 miesiące temu zmieniłeś pracę na lepiej płatną. Pracujesz w jednej firmie 2 lata? Zarabiasz ciągle tyle samo, ale rok temu dostałbyś kredyt, a teraz już nie. Choć na pierwszy rzut oka wydaje się, że wystarczy dobrze zarabiać i wtedy otrzymanie kredytu nie stanowi żadnego problemu, to jednak musisz być świadomy, że banki potrafią naprawdę z różnych powodów odmówić Ci finansowania. Warto więc wiedzieć, jak grać według narzuconych przez banki zasad. A ten odcinek ma za zadanie pomóc Ci odpowiednio się przygotować, byś sam nieświadomie nie storpedował swojej zdolności kredytowej czy szeroko rozumianej oceny scoringowej. W dzisiejszym odcinku 10 punktów, które pomogą Ci odpowiednio przygotować swoją ocenę kredytową. Między innymi stać Cię na kupno mieszkania za gotówkę, ale nie możesz dostać suszarki na raty? Miałeś długi u komornika, czy dostaniesz jeszcze kredyt? Kiedy warto pozbyć się męża czy żony? Pamiętaj, wysokość dochodu to nie wszystko. Ja nazywam się Bartosz Nowak i zapraszam do świata kredytów, liczb i finansów. Pierwsze. Zbuduj historię kredytową. Wiele się mówi o tym, że banki nie lubią klientów, którzy nigdy nie mieli kredytów. I rzeczywiście coś w tym prawdy jest. Jeśli masz wkład własny i odpowiednie dochody, to kredyt hipoteczny prawdopodobnie mimo wszystko dostaniesz. Jest to bowiem najbezpieczniejszy dla banku kredyt, gdzie ma on zabezpieczenie w postaci hipoteki, ubezpieczenia nieruchomości czy ubezpieczenia na życie. Niekoniecznie jednak dostaniesz w każdym banku. Te wrażliwe na scoring mogą Cię odrzucić z automatu już na samym wejściu. Dużo gorzej może być z otrzymaniem kredytów niecelowych, na przykład pożyczki gotówkowej, karty kredytowej czy limitu w koncie, kredytu firmowego czy kredytu ratalnego na zakup towaru w sklepie. Zwłaszcza przy udzielaniu tzw. Ratalek typu raty 0%. Banki opierają się na Twojej historii kredytowej. Często nie weryfikują Twoich dokumentów dochodowych, więc pozytywną decyzję uzależniają od tego, czy do tej pory w swoim życiu dobrze spłacałeś swoje zobowiązania kredytowe. Nie miałeś takich? To nie ma jak Cię ocenić i dostajesz odmowę. Dlatego zdarzają się absurdalne sytuacje, że zarabiasz kilka tysięcy złotych miesięcznie, albo i więcej, a w sklepie dowiadujesz się, że nie możesz wziąć zegarka czy wspomnianej we wstępie suszarki za 300 zł na raty. Jak to przełamać? Jeśli masz wpływy na konto, to najprościej zawnioskować w swoim banku o kredyt odnawialny lub kartę kredytową z limitem np. w wysokości 1000 zł. Decyzję powinieneś dostać automatycznie w kilka minut na podstawie historii Twoich wpływów. Drugi. Masz historię kredytową? Sprawdź BIK.
Ja nie dostanę kredytu, bo jestem w BIK-u. To częsty argument, z którym się spotykam. Choć wiem, co klient ma na myśli, to jednak takie zdanie pada najczęściej w wyniku braku wiedzy, czym wspomniany BIK jest. BIK, czyli Biuro Informacji Kredytowej, jest to przedsiębiorstwo założone przez Związek Banków Polskich i prywatne banki, którego zadaniem jest gromadzenie i przetwarzanie danych dotyczących historii kredytowej klientów. Jeśli kiedykolwiek brałeś jakikolwiek kredyt, to jesteś w BIK-u, bo są tam wszyscy, niezależnie od tego, czy miałeś kredyty w windykacji, czy masz pozytywną historię kredytową. Z oficjalnej strony bik.pl każdy może pobrać sobie raport ze swoją historią kredytową. Obecnie dostępne są 3 pakiety, z których najtańszy kosztuje aktualnie 54 zł. Co znajdziesz w raporcie BIK? W skrócie, całą Twoją historię kredytową. Dotyczy to nie tylko kredytów, które zaciągałeś w bankach, ale także w skokach, pozabankowych firmach pożyczkowych, tzw. chwilówki, firmach udzielających odroczone płatności typu Allegro Pay. Co więcej, z BIK-u możesz pobrać raport z Twoją osobistą historią kredytową przypisaną do numeru PESEL, ale także BIK firmowy, jeśli prowadzisz działalność gospodarczą. A na temat samych zobowiązań kredytowych, jakie informacje możesz znaleźć w BIK-u? Raport BIK. Jakie informacje o kredytach? Pierwsze. Opóźnienia. Jeśli masz tak zwane saldo należności wymagalnych, czyli spóźniasz się z płatnością za kredyt, lepiej szybko to napraw, bo przy wniosku o kredyt niemal z automatu masz odmowę. Drugie. Ocena punktowa BIK. Mamy tu przedziały. Poniżej 60 punktów na czerwono. Możesz mieć problem z otrzymaniem kredytu. 60 do 80 kolor żółty. Dużo większa szansa na kredyt. Powyżej 80 kolor zielony. Jesteś dobrym kredytobiorcą. Może być jeszcze brak oceny, tak zwany no score, jeśli nie masz żadnej historii kredytowej. Trzecie. Historia Twoich zobowiązań. Rodzaj kredytu, kiedy udzielony i w jakiej wysokości, wysokość raty, historię płatności, aktualna kwota do spłaty i wiele więcej. Trzeci. Czyszczenie zobowiązań w BIK. Jeśli masz pozytywną historię kredytową, to przewiń film dalej. Na pasku masz informację, kiedy rozpoczyna się kolejny rozdział. Ale jeśli przejrzałeś raport i przypominasz sobie, że w pewnym momencie powinęła Ci się noga, masz zobowiązania, w których były pewne opóźnienia, na szczęście istnieje możliwość, żeby informacje o takich kredytach ukryć przed bankami. Tutaj przede wszystkim ważne jest jednak to, jak długo spóźniałeś się z płatnościami. Kolor żółty 1 do 30 dni. Nie ma dramatu, chyba że pojawia się to regularnie. Czerwony krzyżyk powyżej 30 dni. I to już może być podstawą odmowy kredytu. Powyżej 60 dni windykacja i problem. Informacje na temat Twoich kredytów BIK pokazuje bankom, jeśli ma na to Twoją zgodę. Dopóki dany kredyt jest w trakcie spłaty, taka zgoda jest udzielona automatycznie. Jeśli jednak spłaciłeś kredyt, ale po drodze miałeś opóźnienia, to warto taką historię wyczyścić. Jak to zrobić?
Składasz do banku wniosek o wycofanie zgody na przetwarzanie danych osobowych w BIK. Oczywiście danych dotyczących konkretnego kredytu. Banki mają 30 dni na odpowiedź, ale najczęściej robią to szybciej. Dlaczego wspomniane wcześniej 60 dni opóźnienia ma kluczowe znaczenie? Bo w tym wypadku bank może nawet bez Twojej zgody przetwarzać dane w BIK do 5 lat od całkowitej spłaty danego kredytu. Jeśli opóźnienia były duże, to w praktyce może oznaczać, że żaden inny bank przez ten czas nie da Ci kredytu. I znowu, jeśli kredyt jest spłacony, to warto wysłać pismo do banku o wycofanie zgody na przetwarzanie danych osobowych w BIK. Bank może jednak w tym wypadku się nie zgodzić. Na szczęście działają kancelarie prawne, które mogą Ci pomóc takie zobowiązania wyczyścić. W opisie filmu dodam link, w którym Dominik Pledziewicz z kancelarii Legal Media szerzej o tym opowiada. Jeśli jesteś zainteresowany, to zachęcam do zapoznania się. Podsumowując, gdy przygotowujesz się do kredytu, warto wycofać zgody na przetwarzanie danych dotyczących Twoich zobowiązań w BIK, a konkretnie tych, w których miałeś opóźnienia i pożyczek pozabankowych. Banki po prostu tego nie lubią. Jeśli masz pozytywną historię spłaty danego kredytu, to danych nie usuwaj, bo działają na Twoją korzyść. Punkt czwarty. Uważaj na odroczone płatności. AllegroPay, PayPo i inne usługi typu buy now, pay later są widoczne w BIK-u, ale jako pożyczki pozabankowe i banki niespecjalnie to lubią. Jeśli kupisz sobie coś na święta w ten sposób i zapłacisz po miesiącu, to nic złego się nie stanie. Niektórzy jednak wyrobili sobie taki nawyk, że miesiąc w miesiąc robią zakupy z odroczonym terminem płatności. Jak masz kilkanaście pożyczek w ciągu kilku miesięcy, to możesz zostać uznany przez bank jako osoba ze skłonnością do zadłużania się i będziesz miał problem z uzyskaniem kredytu. Po pierwsze, nie przesadzaj więc z tego typu usługami. A po drugie, jeśli już brałeś i przygotowujesz się do wzięcia kredytu, to warto wysłać pismo wycofujące Twoją zgodę na przetwarzanie danych w BIK-u. Piąty. Nie zadłużaj się nadmiernie. Całkowity brak historii kredytowej nie pomaga, ale to nie oznacza, że za chwilę masz popaść w drugą skrajność i brać jeden kredyt po drugim na potęgę. Jak uruchomisz sobie wspomnianą kartę kredytową na 1000 zł, to krzywdy sobie raczej nie zrobisz. Ale jeśli weźmiesz kilka pożyczek, to już niekoniecznie może być dobrze postrzegane przez banki. Posiadanie wielu zobowiązań, nawet niewielkich, może wpłynąć na to, że w oczach banku będziesz osobą mającą skłonność do zadłużania się. Dodatkowo oczywiście każdy kredyt wpływa na obniżenie Twojej zdolności kredytowej. Trzeba to rozgraniczyć. Pozytywna historia spłaty kredytów to jedno, ale zdolność kredytowa to drugie. Do tego za chwilę przejdziemy. Tu jeszcze mogę tylko wspomnieć, że nie tylko posiadanie wielu kredytów może być przeszkodą w uzyskaniu kolejnego kredytu. Często wystarczą same zapytania. Każdy wniosek o produkt kredytowy generuje zapytanie do BIK i banki to widzą zwykle przez 12 miesięcy. Przestrzegam też przed składaniem dużej liczby zapytań, bo to również zachowanie, które nie jest dobrze oceniane przez banki.
Szósty. Sprawdź swoją zdolność kredytową. Kolejny, choć być może najważniejszy punkt. Zanim zdecydujesz się na szukanie nieruchomości czy planowanie wydatków, to sprawdzenie zdolności kredytowej jest absolutnie punktem wyjścia. Oczywiście, jeśli chciałbyś sprawdzić swoje możliwości, to nie korzystaj z ogólnodostępnych kalkulatorów internetowych, bo tak naprawdę każdy bank liczy zdolność inaczej. Niektóre uwzględnią dochód z umowy o pracę na czas określony, a niektóre nie. Jeden weźmie wszystkie premie, a drugi obetnie część dochodu. Z umowy zlecenie też uwzględniają dochody w innej wysokości. Już nie wspominając o działalności gospodarczej. Różnice pomiędzy poszczególnymi bankami potrafią sięgać kilkuset tysięcy złotych, więc by otrzymać rzetelne wyliczenia, warto skorzystać z pomocy dobrego eksperta finansowego. I w tym miejscu oczywiście polecamy nasze usługi. Jeśli chcesz poznać swoje możliwości kredytowe, to w pierwszym komentarzu pod filmem zostawiam dane kontaktowe. Punkt siódmy. Nie zmieniaj rodzaju dochodu. Jeśli znasz już swoją zdolność kredytową, to ustal pewien plan działania ze swoim ekspertem i nie przeprowadzaj gwałtownych zmian bez konsultacji z nim. Co z tego, że masz wyliczoną zdolność kredytową na 500 000 złotych, jak za półtora roku będziesz chciał składać wniosek o kredyt, tylko że wówczas dojdzie Ci dwójka dzieci, zmienisz 2 razy pracę, weźmiesz 3 kredyty. Raczej wszystkie wyliczenia trzeba będzie zaktualizować. Oczywiście nie chodzi o to, żebyś pytał swojego eksperta, czy możesz mieć dziecko, ale musisz być świadomy, że zmiana liczby członków rodziny, zmiana dochodu czy zaciąganie zobowiązań wpływa na Twoją zdolność kredytową. Czasem nawet nieświadomie możesz pogorszyć swoją sytuację, myśląc, że przeprowadzasz zmianę na Twoją korzyść. Typowy przykład to zmiana pracodawcy na miesiąc przed wnioskiem kredytowym. Co z tego, że zarabiasz więcej, jak większość banków po miesiącu Ci takiego dochodu nie uwzględni. Dla nich jesteś jak bezrobotny. To samo jest w przypadku przejścia na działalność gospodarczą, gdzie w niektórych bankach dopiero po 2 latach taki dochód może być uwzględniony. Ósmy. Przygotuj historię konta. Dokumentując dochód, np. z umowy o pracę lub zlecenie, zwykle musisz przedstawić zaświadczenia o dochodach i potwierdzenia przelewów, które otrzymujesz od pracodawcy na konto. Niektóre banki jednak szukają bardziej i wymagają, byś przedstawił pełną historię rachunku bankowego. Widzą więc, ile wydajesz w Rossmannie, Biedronce, czy jakie tytuły wpisujesz, robiąc przelew do swojej koleżanki. Po co analitykom takie szczegółowe rozeznanie? Czego analityk szuka na Twoim wyciągu z konta? Świadczenia na dzieci, alimenty, pożyczki i kredyty niewidoczne w BIK-u, zajęcia komornicze, płatności do ZUS-u czy Urzędu Skarbowego w przypadku działalności gospodarczych, inne stałe zobowiązania. Więcej na ten temat szczegółowo opisywałem w 10. odcinku, który właśnie wyświetla Ci się na ekranie. Link zamieszczam także w opisie filmu. Jeśli pewne operacje niekoniecznie korzystnie mogą wyglądać w oczach analityka, to skonsultuj ze swoim ekspertem, czy nie lepiej złożyć wniosek do banku, który tak szczegółowo do historii konta nie zagląda. Albo po prostu, jeśli masz czas, by odpowiednio się przygotować do kredytu, to zadbaj, by historia rachunku na kilka miesięcy przed złożeniem wniosku wyglądała odpowiednio.
Dziewiąty. Pozbądź się żony lub męża. Straszny tytuł tego akapitu. Najlepiej jeszcze dodać, że masz przepisać 800+ na siebie. No dobra, jak to ma niby pomóc? Broń Boże, nie mówię tu, że macie się rozwodzić. Jesteście w małżeństwie, ale twój mąż miał kiedyś zaległości kredytowe na tyle poważne, że nie ma szans, by jakikolwiek bank dał mu kredyt. Albo twoja małżonka aktualnie jest na urlopie wychowawczym i nie otrzymuje dochodu. A jak bierzecie kredyt wspólnie, to bank dolicza ją jako osobę na utrzymaniu i przez to nie macie zdolności kredytowej. To w takim wypadku bierzecie rozdzielność majątkową. Jeśli 800+ jest na drugiego z małżonków, to przepisujecie je na siebie. I nagle zdolność kredytowa rośnie na tyle, że możecie sfinansować zakup wymarzonego mieszkania. Z tym 800+ to nie żartuję, bo niestety banki mają takie absurdalne podejście, że jeśli macie rozdzielność majątkową, ale wychowujecie dzieci wspólnie, to jeśli wniosek o świadczenie składał na przykład mąż, a małżonka wnioskuje o kredyt, to koszty utrzymania dzieci będą obciążały Pani zdolność kredytową, ale 800+ już banki nie uwzględnią, bo jest na męża. Oczywiście rekomenduję takie rozwiązania, jeśli jesteście zgodni, że taki plan działania pomoże zrealizować Wasz wspólny cel. Oczywiście później po otrzymaniu kredytu i zakupie nieruchomości na jednego z Was, tego ze zdolnością kredytową, zawsze możecie znieść rozdzielność majątkową i włączyć zakupioną nieruchomość do majątku wspólnego. Dziesiąty. Wkład własny i koszty dodatkowe. Masz już sprawdzoną historię kredytową, zdolność kredytowa jest. Pozostaje poszukać odpowiedniej nieruchomości. Pamiętaj jednak, że o ile nie załapiesz się na jakiś program wsparcia kredytobiorców, to standardowo musisz być przygotowany jeszcze do zaangażowania swoich oszczędności. Zgodnie z rekomendacją Komisji Nadzoru Finansowego, banki wymagają minimum 10 lub 20% wkładu własnego. Oprócz tego, o czym często potencjalni kupujący zapominają, istnieje szereg opłat dodatkowych, na które bank też kredytu Ci nie da. Najważniejsze opłaty związane z zakupem nieruchomości. Notariusz od 1000 zł w górę, może być nawet kilka. Podatek PCC 2% od ceny zakupu. Zwolnione są osoby kupujące swoją pierwszą nieruchomość mieszkalną. Prowizja agenta nieruchomości zwykle 1,5 do 3,5% od ceny nieruchomości. Operat szacunkowy od rzeczoznawcy zwykle od 400 do 1000 zł. I to by chyba było na tyle. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Jeśli jesteś zainteresowany kredytem hipotecznym, gotówkowym, firmowym lub rozmową na temat zdolności kredytowych, czyszczenia BIK-u i tym podobnych, to zapraszam do kontaktu bezpośredniego. Dane zostawiamy w komentarzu pod filmem. Jeśli chcecie być na bieżąco ze światem kredytów, liczb i finansów, to zapraszam do śledzenia mojego bloga finansowy ogar.pl i subskrybowania kanału. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!